Bezpieczeństwo energetyczne, proszę Państwa, to jest temat, o którym chciałabym porozmawiać z moim gościem na gorących krzesłach, pan Marek Zdanowicz, prezes firmy Dalkia Solutions. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, jak jest, jeżeli chodzi o transformację, tak bardzo szeroko mówiąc, tą, tę transformację energetyczną, czy polski biznes, przez to, co dzieje się także trochę na rynku europejskim, globalnym, też szerzej, trochę spowolnił z właśnie wdrażaniem tych procedur związanych z transformacją, czy ona jednak przebiega zgodnie z założeniami?
Może nie tyle spowolnił, bo nasze obserwacje mówią o tym, że ten proces dzieje się dość powoli. I on się dzieje dość powoli z różnych względów. Przede wszystkim dlatego, że dostępność możliwych rozwiązań nie jest aż tak bardzo szeroka, ponieważ jeśli mówimy o zaopatrzeniu w energię elektryczną, to tutaj pewne rozwiązania zostały wypracowane i możemy sobie dyskutować nad ich szczegółami, ale pewien sposób działania polegający na tym, że stawia się farmy fotowoltaiczne, czy, e, czy kupuje się prąd na zasadzie T P A, te działania się dzieją i one się działy i, i powiedzmy mają, mają swoje ograniczenia tam związane powiedzmy z dostępem do, do mocy przyłączeniowej, ale to jest pewien obszar, który jest jako tako zagospodarowany i tutaj nie widzimy ani jakiegoś znaczącego przyspieszenia, ani zwolnienia. Natomiast drugim obszarem, który jest niezmiernie istotny dla polskiego przemysłu, to jest kwestia zaopatrzenia w ciepło technologiczne i parę. To są takie media, które są podstawowe w, bardzo często w produkcji przemysłowej, a które tak dzieją się trochę obok takiej, takiego powszechnego obrazu transformacji elektrycznej, transformacji energetycznej, bo ona jest skupiona właśnie na energii elektrycznej. I tutaj się okazuje, że mamy dosyć ograniczone możliwości, co możemy zrobić dla takiego zakładu przemysłowego, jeśli chce się zaopatrzyć w parę, której do tej pory produkował na podstawie węgla bądź też gazu. No i tak naprawdę rozwiązania mamy tylko takie, że możemy wyprodukować tą parę też z energii elektrycznej i takie projekty się dzieją i to, i to powstaje. Natomiast to oczywiście wiąże się, tutaj napotykamy na wszystkie te problemy, które są związane z mocą przyłączeniową, czyli żeby te, te, ten prąd skądś wziąć, a najchętniej, żeby on był zielony. Tak? E, mamy inne rozwiązanie, które może polegać na tym, że to będzie e, biogaz czy biometan. Natomiast no tutaj w ogóle mamy tego rodzaju problem, że mamy dopiero pierwszą biometanownię podłączoną do polskiego systemu e, gazowego i tego biometanu mamy dużo, dużo, dużo za mało, żeby myśleć o tym jako o takim sensownym rozwiązaniu dla, dla przemysłów. Więc to, co zostaje, to jest biomasa.
Mhm.
I ta biomasa mogłaby być rozwiązaniem, natomiast ta biomasa wymaga bardzo, bardzo często e, dosyć sporej przebudowy istniejącego zakładu, ponieważ kotłownia biomasowa to jest dużo większe przedsięwzięcie. No ale po drugiej stronie, po, z drugiej strony to też wymaga zapewnienia dostępu do tej biomasy, co też nie jest takim super oczywistym problemem. Także te projekty bardzo, e, one się dzieją, one się dzieją w jakby dłuższej perspektywie. Bardzo często mamy też do czynienia z taką transformacją, która, która jest transformacją stopniową, czyli na przykład odchodzimy od węgla w kierunku gazu. I to są projekty, które się dzieją i które, i które mają swoją dynamikę i one, i one cały czas, cały czas są.
A,
Natomiast te, te, te projekty, które idą dalej, no one siłą rzeczy są dużo trudniejsze.
a patrząc na kondycję także finansową, bo tak jak Pan wspomniał, to są inwestycje bardzo finansochłonne, tak to nazwę, tak? I te inwestycje rzeczywiście muszą być przemyślane. Jaka jest kondycja tego biznesu? Czy, czy to jest tak, że na przykład, nie wiem, biznes też trochę liczy, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, ale na różnego rodzaju preferencyjne warunki, takie, które by sprawiały, że ta transformacja byłaby mniej bolesna kosztowo.
Tu jest pewien problem, bo e, przemysł jest bardzo mocno przywiązany i przyzwyczajony do tego i bardzo słusznie, że wszystkie inwestycje, które są proste i które się zwracają szybko, tam w przeciągu powiedzmy umownie do trzech lat, to się je po prostu robi. Natomiast jeżeli inwestycja zwraca się w okresie od powiedzmy trzech do ośmiu lat, e, no jest taką inwestycją, która jest jakby realizowaną w drugiej kolejności, więc tu jest pewien problem i tutaj bardzo często pomagamy tego rodzaju firmom, ponieważ sami też jesteśmy w stanie zapewnić finansowanie tego typu inwestycji i chętnie, chętnie rozwiążemy na tak, chętnie rozmawiamy na temat tego rodzaju projektów i takie projekty też realizujemy. Natomiast oczywiście jest tak, że nasze przedsiębiorstwa bardzo często pracują na rynku unijnym, gdzie są zobowiązane do zrobienia pewnej rzeczy. I tutaj ta dyskusja co do tego, żeby ta transformacja była rozsądna, jest ciągle otwarta i, e, i tutaj są pewne przeszkody. Tym bardziej, że e, istnieje bardzo dużo ograniczeń, jeśli chodzi o taki dostęp przemysłu do e, funduszy e, no i do dofinansowań. Tutaj nie ma de facto takich programów, które by adresowały, adresowały ten problem, na przykład wykorzystania biomasy w, w przemyśle. To jest, to jest pewien problem i to jest pewien, pewna ułomność tego typu, tego, te, tego typu rozwiązań. Dlatego trzeba koniecznie szukać rozwiązań nie tylko po tej stronie oczywiście podażowej, tylko tu się właśnie akurat kłania to, że trzeba popatrzeć na tą stronę popytową, czyli jak sprawić, żeby tej energii zużywać jak najmniej. I tutaj muszę przyznać, że tutaj w tym zakresie jest już spora zmiana w polskim przemyśle, ponieważ Jeszcze pięć dziesięć lat temu rozmowy na temat tego, żeby zamienić na przykład zasilanie w parę przez zasilanie w gorącą wodę w procesie technologicznym, były raczej niemożliwe, ponieważ jakby nikt nie chciał ruszać tego, co działa.
Mhm.
Natomiast w tej chwili już takie rozmowy i takie projekty się dzieją. Już, już tego typu rozwiązania są, są wdrażane, więc tutaj patrzę na to optymistycznie.
Nie tylko na tę zieloną transformację, ale także na to bezpieczeństwo chyba energetyczne, bo ono, patrząc na to, co się dzieje na całym świecie, także jest kluczowe. Bardzo dziękuję za wizytę na gorących krzesłach. Pan Marek Zdanowicz i firma Dalkia Solutions. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.